Siema widzowie, gramy znowu za Adamem w Stumble Guys i dzisiaj mam piłkę i gram Pixel typem.
Siemanko!
I jak się to robi, no to pokażę wam pana Jajo i Super Zinksy. I tutaj jest on, dom, dom, dom.
Już się zaczęło!
Kłamiesz! Oh my god, widzowie, a szybko.
Nie, nie kłamię.
Dobra. Widzowie, patrzcie, mamy emotkę piłki. Zaraz ją przetestuję, ale dajcie suba. Bo patrzcie to!
Jak nie
Wow!
przeskoczyć dwa bloki, jak jeszcze nie nagrywaliśmy.
No. Wow!
No, to jest taki dopalacz, że...
Patrzcie widzowie, jak teraz przyspieszę. Puh, co to było?
No ta piłka jest za mocna.
No patrz to. O nie. Dobra, ta piłka jest mega za mocna.
Kurczę.
O kurde. Ale ta piłka jest za mocna. Pu, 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 pu. Ej, co jest? Ja połknąłem bota i przeniknął przez ścianę. Ta piłka jest przydatna do ratowania się. Na przykład do takich chwil. O nie, i teraz by się tak... Tak? No i tak, żeby teraz się idealnie przydała, no bo się nie odbiłem od kolców.
No, ale wiesz, co jest najlepsze tą piłką? Że tak padnie do tego glutu gdzie są te, wiesz,
No. Patrz, teraz mi ta piłka uratowała.
te farby,
Ta piłka mi prawie uratowała życie.
a mi się udało przejść.
A mi ta piłka prawie uratowała.
Jak się wchodzi do tego glutu, gdzie są te farby, to ta piłka nie ginie.
Co?
Naprawdę.
Dobra, widzowie, ja sobie ustawię rzeczy, no to na chwilę nie będę się na chwilę nie robię grupy, bo ja teraz zrobiłem sobie mega fajne emotki.
Ja mam mega fajne tance.
Ja też, ja mam idealne.
Ja mam fajne, jak się jedzie autkiem.
Ja też mam autkiem.
Co?
Ja też mam tą, no bo już mam cały karnet i też mam.
Mówię.
Ej, ja zagram po tej grze tą małpką z więzienia.
A ja zagram pingwinem z więzienia, to będą przyjaciele.
Ja nie mam. No bo ja chyba mam.
Nie, ja zagram pingwinem, a ty zagrasz małpą.
Okej, ale ja chyba mam tego pingwina. Piggy Willy mam.
Nie mam.
Mam!
Ej, ale ej, zagram jeszcze tym na Lambo. Dzisiaj będzie odcinek, którym testujemy skiny. I wiem, że ten skin na Lambo jest o wiele szybszy. Patrzcie, jaki jest szybki. Patrzcie. Uuu, pchu, leci waliza. Uuu, blu, blu. O nie. Dobra. Patrz, patrz jak szybko. Ej, patrz, teraz patrz. Patrz, teraz bym się teraz nie uratował. Patrz. Ta piłka. Co?
Gdzie?
Nie, no. Chciałem przetestować tą piłkę.
Przegrałem? No ta piłka jest za...
Ale chciałem przetestować. Dobra. Nie mam Piggy Willy. Jak ja nie mam Piggy Willy? Ja muszę zobaczyć, ile mi punktów brakuje do Piggy Walla. Gdzie ty? O! Brakuje mi mało.
Tak. Wygrałem.
Co?
Wygrałem.
Ty?
Tak.
No nie dziwne.
Jak to?
Dobra, kręcę jeden raz. Jak ja jeszcze nie mam Piegłala.
Jaguara!
Ja jeszcze nie mam Łegurera. No, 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 no szybciej, no szybciej, no szybciej.
No co?
Nie wiem, po 50! Ej, czekaj, bo ja teraz sobie zagram inną postacią. Zagram teraz sobie tym.
Ja też zagram.
Ja zagram sobie tym na Lambo.
A ja zgadnij, kim ja zagram.
Piggy Willy.
Nie.
Ja zagram tym na Lambo skinkiem. Ciu. Ja go testowałem i on mega fajnie wygląda. On jest chyba też na nagraniu.
Dobra, i będziemy grać.
Ty grasz banankiem?
Nie, nie, nie.
Ale czym ty grasz?
Na zgadnij.
Grasz, grasz, grasz z Stumble Guysem.
Ja
<laughs>
jestem maluteńki.
Czyli grasz tygryskiem.
Nie jestem bardzo duży, ale mały. Mam mało lat, ale jestem bardzo duży.
Czyli jesteś pingwinem.
Nie, mam mało lat.
Ja nie mogę.
No patrz, jestem mały, ale duży.
Mały, ale duży. Jak to się stało?
No patrz.
Jesteś naprawdę największym skinem w Stumble Guys.
Najlepsze.
Ej, ej, mamy challenge. Nie możemy używać podwójnej spacji.
Co?
No.
O.
No i przegrałeś, S.
To było przez przypadek, ale naprawdę.
Ale piłką można.
To się nie liczy.
Piłką można. Patrz. I unasiu.
Bo ja też mam tą emotkę.
Ej, ja zrobię... O, no nie. I siu. Piłką można używać. Okej?
Okej.
Piłka ratuje. Trzeba piłkę... Dobra, ja tutaj spróbuję. Dobrze, widzę. Piłką można.
O kurde, o kurde, o kurde.
Co? O nie, przegrałem.
Nie!
Dobra, robię kracza. No, jak kracza, no to można.
Nie bierzemy, ej! Nie, nie robimy, nie ma fajnych.
Okej. Ej, ja cię słabo słyszę.
Dlaczego?
Nie wiem, bo tak mówisz.
Ja mówię normalnie.
O, teraz mówisz normalnie.
Wiesz, że ja teraz krzyknąłem?
Co?
Num.
Dobra, ja cię już zaplasam.
Ja gram Bobo.
Bobo! Bobas, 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 bobas.
Jestem Boba, zgadnijcie, ile mam lat w komentarzu.
Dobra, ja zgadnę. Miesiąc. <laughs>
Nie, nie, nie. Oszalałeś. Nie mam miesiąca.
Masz, no bo masz jeden dzień. <laughs>
Jak jeden dzień oszalałeś, ty masz jedną minisekundę.
A ja mam... Słyszałeś to? Brszki bdi dob, dob, dob.
A ja ci spróbuję skoczyć na głowę.
Ja teraz robię emotkę. Nie skoczysz mi nigdy na głowę. O, ha, ha. Bo jak mam... Ej, patrz, dwie piłki. Ja ci zaraz skoczę na głowę. Iu. Dobra, piłka, ratuj. Co to było?
Nie wiem.
O nie.
Gdzieś.
Wow!
Ale dokładnie.
Dobra, piłka mi uratowała żywota.
Widzisz?
Piłka mi uratowała żywota.
Nie!
No co ty robisz? Znowu wygrałem.
Kolce mnie odbiły źle.
Co?
Źle mnie kolce odbiły.
Tak. No to mogłeś wziąć piłkę i byś przetrwał.
Ta, na pewno.
No tak. I widzowie, na koniec tego odcinka zakręcę sobie trzykrotnie.
No tu kręć.
Dobra, pięciokrotnie widzowie. Na koniec tego odcinka.
Pięcio!
Pięciokrotnie. Tak! Będę miał pingwina chyba. No nie, jeszcze dwa i będę miał pingwina, widzowie. No nie, no. Zaraz będę miał, widzowie, może pingwina. 35. Bliższe bym dostał tego pingwina, no. Dobra, teraz. Dobra. Widzowie, może będę miał tego pingwina. Ej, myślisz, że będę miał pingwina?
Myślę, że nie.
Nie?
No.
To źle myślisz, bo może będę miał.
No właśnie, może.
Widzowie. No nie, dobra. Nie, widzowie, jeszcze dwa zakręcenia.
Jak będzie to miał, to robię salto w tył w stumble.
Dobra, trzy zakręcenia i może będzie piggy.
Próbuję zrobić chociaż.
Ale co?
Salto w tył.
Ale gdzie?
Stumble guys.
Stumble Guys? Jak?
Normalnie.
Ale jak?
Od kolców.
Od kolców?
Albo inny sposób zrobić salto w tył.
Dobra, zrób salto w tył jak w prawdziwym życiu.
Nie no, w Stumblu. Trafiłeś pingwina?
Jeszcze nie. Ostatnie to chyba zakręcenie. I ciekawe, czy trafię. Trafiłem, czy nie trafiłem.
Tak, nie muszę robić, ale i tak to spróbuję zrobić.
Ale w prawdziwym życiu?
Nie, w Stumblu.
Ale jak?
No od kolców się odbić i zrobić salto.
A, no to widzowie, to koniec tego odcinka. Pa!